Patrzcie, chyba trafiliśmy do bocznej komnaty.
Słyszałam o tym pomieszczeniu. Za portretami są skróty do poszczególnych pięter.
Ciekawe, jak można zdobyć hasła.
Harry Potter! Właśnie ciebie szukałem.
Cześć, Fred. A gdzie George?
Na górze pilnuję sklepiku. Wcześniejszy prezent gwiazdkowy, Harry. Mapa Huncwotów. Pomoże ci w poruszaniu się po Hogwarcie.
Rety! Dzięki, Fred!
Żeby wyświetlić mapę, naciśnij w dowolnym momencie klawisz Tab. Dalej, chodź ze mną na górę. Zaprowadzę cię do sklepu.
Siemano, dzisiaj oczywiście kontynuujemy naszą przygodę z Harrym Potterem, jest to drugi odcinek. Myślę, że pierwszy wam przypadł do gustu i fajnie wam się go oglądało, więc oczywiście będę go kontynuował i postaram się z wami przejść całą grę.
Mam dużo rzeczy na głowie. Lepiej chodźmy do sklepu Freda i George'a.
Dostaliśmy od Freda, a może to był George, mapę Huncwotów, która nam pokazuje wszystkie piętra, dokładnie gdzie co jest, gdzie możemy trafić, jakieś pomieszczenia. Ale to pewnie nam się później przyda. I teraz musimy z nim się udać, bo Fred i George założyli sklepik, w którym sprzedają swoje rzeczy wymyślone. Ale po drodze jeszcze pomyszkujemy może coś.
Depulso!
Poszukamy jakichś ciekawych znajdźków. Do lochów nie, do lochów na razie nie idziemy.
W sklepie Freda i George'a Weasleyów mają niesamowite rzeczy.
O, wszyscy chleb, <laughs> sklep.
Alohomora.
Ha, chleb, sklep. Zachwalają sklep, czyli trzeba się tam będzie udać. Może coś fajnego kupimy za to, co już dostaliśmy.
Hej, Harry! Chodź tu!
O! Znowu widzicie, mamy motyw handlu.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Jak to działa? 25 fasolek. Kupimy sobie.
Jasne, kupuję to.
Tylko skoro ich tu jest tyle kart, to powodzenia.
Ciesz się tą kartą.
Ma jeszcze coś, czy tylko jedno? Tylko jedno chyba miał.
Depulso!
Poskąpiło fasolkami. Jakieś sekrety. Pamiętacie, że jest dużo. A w ogóle, jak widzicie, Hogwart się już zmienił, nie?
Alohomora.
Bo to
Alohomora.
inni twórcy robili grę i każdy miał inny pomysł na wygląd zamku i przyjęli jakiś już nie brali tego starego, standardowego, tylko postanowili odświeżyć to trochę. Zobaczymy, tu mam jakąś skrzynię, mam nadzieję, że jakaś karta się tu znajdzie.
Alohomora.
Nie.
800 fasolek. Trzeba to wydać na coś. Może u nich będzie coś ciekawego.
Trochę mi się śpieszy. Nie mogę się doczekać kolejnej próby w zadaniu Carpe Retractum.
Dobra, to idziemy od razu.
Możesz iść ze mną, jeśli chcesz.
Poszukamy różnych rzeczy
Niestety nie mam czasu na pogawędki. Idę do sklepiku Freda i George'a.
w przyszłości.
Mają na sprzedaż całą masę nowych kart kolekcjonerskich.
Fajna też opcja, że nie musimy od razu wchodzić na ruchome schody, tylko możemy bezpośrednio.
Profesor McGonagall, profesor Dumbledore.
Cieszę się, że czujesz się lepiej.
Ej, jaki głos z dupy.
Dziękuję, profesorze.
Pewnie już wiesz. Dementorzy z Azkabanu przybyli do Hogwartu na polecenie Ministerstwa Magii.
No McGonagall to jeszcze chyba ma ten sam co w filmie głos.
Założę się, że Sirius Black będzie trzymał się z dala od Hogwartu i dementorów.
Ruszcie się, George już czeka w sklepie.
Ej, przy dyrektorze stoisz, a ty nas poganiasz.
Za mną.
Się rządzi. Gdzie ty? Aha, na 7. piętrze. No w sumie na tym piętrze mamy nasz pokój wspólny. O siemano, masz coś dla mnie?
Hej, Harry, chodź tu!
Ej, czemu wszystkie gostki tak samo wyglądają?
Hej, wy tam! Chcecie kupić karty kolekcjonerskie?
Tamten był identyczny. Ej, za 100. To nie, za drogo. Tamten miał tylko 25.
Chyba nie. Dzięki.
Poskąpił.
Twoja strata, kolego. Daj mi znać, jak zmienisz zdanie.
Pada kolego, ja cię nie znam.
Alohomora. Depulso!
Repulso. Aha. Tu mamy... O.
Jeśli chcemy wiedzieć, co kryje się za tym portretem, musimy kupić hasło u Freda i George'a.
Aha, to u nich trzeba kupować te hasła.
Depulso!
To na to będą nam te kociołki.
Jeśli chcemy wiedzieć, co kryje się za tym portretem, musimy kupić
I te.
Depulso!
hasło u Freda i George'a.
Co nam to dało? Dało nam to coś, że tu dałem... Aha.
Depulso!
Wow.
Spongifus.
Takie buty. Sekret? Ile tu jest? 4 sekrety są ogólnie i no w Hogwarcie słabo.
Alohomora.
Wow. Da ci za mną nie chcieli iść, to nie. Dobra. Kurwa dama.
Fortuna Major.
Hasło oczywiście, żeby nam otwarła, tylko gryfoni go znają.
Depulso!
Co, stało się tu coś?
Depulso!
No. Nie załapał za pierwszym razem.
Do zobaczenia później. Właśnie sobie przypomniałam, że muszę o czymś powiedzieć profesor McGonagall.
Spoko. My cię nie potrzebujemy.
Ciekawe, o co chodzi.
Mamy do sklepiku. Co oni tu mają ciekawego?
Witaj, Harry. Witaj w naszym sklepie.
O, karty.
Wow! Patrzcie na te rzeczy!
Jak się podniecił.
Po prostu podejdź do przedmiotu, który cię interesuje. Powiemy ci, co jest i co ile kosztuje.
Jakie bajery, co tu można? Karty.
Tu nic nie ma. Żaby nie, żaby mi nie są potrzebne.
O nie, to jest wyjątkowa, super, super specjalna karta kolekcjonerska. Damy ci ją za darmo, jeśli znajdziesz pozostałe karty z zestawu.
A, czyli musimy uzbierać wszystkie karty, to oni nam dadzą. Tylko ciekawe, co to będzie. Pewnie Harry na niej będzie.
Przykro mi, Harry, masz za mało kociołkowych piegusków. Przykro mi, Harry, masz za mało kociołkowych piegusków.
Aha. Czyli hasła do portretów.
Przykro mi, Harry, masz za mało kociołkowych piegusków.
Aha, dobra, to są tylko zakociołkowe pieguski. Zobaczymy, jak karty stoją.
Niestety masz za mało dyniowych pasztecików, by to kupić.
Zadynie.
Nie skompletujesz swojej kolekcji bez tej karty, Harry.
Za ile? 150, no chyba was posrało!
Nie teraz, dzięki.
Jakieś dzierstwo! Idę do konkurencji.
Uwolniliśmy od tej karty Draco Malfoya.
Stuwa. Nie no, pogięło.
Nie teraz, dzięki.
A tu?
Harry!
Niestety masz za mało dyniowych pasztecików, by to kupić. Uwolniliśmy od tej karty Draco Malfoya.
Co oni go okradli ze wszystkich kart?
Nie, dzięki.
Nie no, to jest drożyzna, idę stąd. Ron, ale masz skąpych braci, weź.
Wpadaj, kiedy chcesz, Harry.
Nie wpadnę, obniżcie ceny o połowę przynajmniej. Fuj, Irytek znowu.
O nie, Irytek.
Kolejna zmiana, pamiętacie, jak Irytek w poprzednich częściach wyglądał.
Biedactwa Pękala i Mądrala. Ha, nie znają haseł i nie mogą korzystać ze skrótów.
Tu im nie wyszedł zbytnio. Ale dziwi mnie, dlaczego w ogóle...
O, patrzcie tu, mam hasła.
Ani... No w książce było, ale dlaczego w filmie w ogóle ani razu nie zaprezentowali? Pewnie ciężko im było zrobić coś takiego brzydkiego.
Jazda, Ron, możemy zdobyć tę kartkę.
On ma chyba hasło do portretu.
Racja! Zaczarujmy go i pokażmy mu, gdzie jego miejsce.
A to chyba musimy razem go. We dwóch? We dwóch.
Rictus Sempra!
Wow.
Rictus Sempra!
Spadaj, szmote!
Jak szmacianą lalą go wali.
Pękala i Mądrala, jeszcze się spotkamy.
Dawaj kartkę. Dobra, co to będzie?
Znamy hasła!
Wszystkie!
Dalej, wypróbujmy je.
Wszystkie! No to a ja miałem kupić u Freda i George'a.
Będą działać tylko na portretach z numerem piętra na górze? Tak myślę, a tym powinniśmy wrócić do bocznej komnaty.
Jakieś dzierstwo.
Gwiazdeczka.
Jakieś dzierstwo, oni mnie chcieli okraść.
Zaraz się zaczną zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami.
Z kociołkowych piegusków.
W tym roku będzie nas uczył Hagrid.
O.
Czy któreś z was wie, którędy mamy iść?
Myślę, że zajęcia odbędą się na padoku.
Padoku.
Idziecie na zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami?
Bo Neville. Te zęby.
Ja też!
To świetnie, Neville. Pójdziemy razem.
Chodźcie za mną!
Fajnie, bo przynajmniej już można ich rozpoznać co i jak. Neville jaki cwaniak, pierwszy raz nie zapomniał, gdzie są zajęcia.
Jaki zamek. Fajnie już to zrobione, można sobie wyjść elegancko, a nie takie kwadratowe wszystko.
A lekcja jest przy wybiegu. Tędy!
O.
Depulso! Depulso!
W ogóle też niektórzy mówiliście mi, czy by dało radę przygłośnić trochę dźwięki z gry, ale powiem wam, niektórzy mówią, że dźwięki z gry są za głośno, niektórzy, że za cicho, że znowu coś tam mnie nie słychać.
Depulso!
Ciężko naprawdę jest to wszystko dopasować, żeby każdemu pasowało.
Lepiej chodźmy za Nevillem.
No.
Nie chcę spóźnić się na lekcję.
Jest karta i te brzydale. Dobrze, że tu tylko rzucają tym gównem. Znaczy, nie dosłownie. Ała, dostałem. Ha, i karta. Jakaś chimera chyba na tym była, jak dobrze kojarzę.
Spongifus.
No, przynajmniej zebrał te wszystkie. Mamy tu jeszcze coś ciekawego po drodze.
Depulso!
<laughs> Jak cię szoryja.
Depulso!
O.
Spongifus.
O.
Spongifus.
Ci biegają lamy za mną. <laughs>
Hej, Harry, tu jestem.
Spongifus.
O, co tam masz ciekawego?
Hej, wy tam, chcecie kupić karty kolekcjonerskie?
No chcę, ale za 25 fasolek tylko. Za stówę? Nie, no w życiu. Gdzie ty?
Chyba nie. Dzięki.
Mam nadzieję, że gdzieś taniej trafię.
Może pohandlujemy innym razem.
Spongifus.
Spongifus. A to wkurza, jak on tak stęka. Czarujcie to! Przydałyby mi się takie dynie. Dyniowe paszteciki. Tam na prawo mogłem iść, ale to chyba później. Na razie pójdziemy do tego Hagrida go odwiedzić. On się obrazi na nas i co wtedy? O!
Depulso.
Ci biegają wszędzie za mną, zamiast pozbierać te fasolki, to nie, bo po co? No, zapis. Już las inaczej wygląda trochę. O!
Już tak przyjemniej wszystko, nie takie pikseloza sama. Tu będzie Hagrid. Zaraz mieliśmy iść za... Aha, tam jest Neville.
Hej, Harry, tu jestem.
Tam jest znowu kociołek. Zawsze spoko. O, karta! Albo to jest chimera, nie wiem. Wszystko takie brzydkie jakieś. Wiem, że te... O, dynie można było rozwalić. A dynie, z których fasolki wypadają.
Depulso! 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 Depulso!
I w to mogę walić?
Depulso! Depulso!
Chyba, że w trójkę... A, w trójkę trzeba.
Depulso! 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 Depulso!
A ja nie powiecie, że to tak mogę w nieskończoność.
Depulso! Depulso!
Ja już chyba nie respią. To był jednorazowy bonusik.
Słyszałam, że za usunięcie chochlików kornwalijskich grasujących w pobliżu lasu prefekt oferuje karty kolekcjonerskie.
Fajnie.
Zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami są za tą bramą.
Okej. Wow! Zapieprza zagadki.
To jakiś wysyp chochlików.
Aha, to są te jedne z tych zadań.
Gdy już skończycie ganiać chochliki, możecie iść tędy na lekcję opieki nad magicznymi stworzeniami.
Decyzja należy do ciebie, Harry. Możemy się trochę rozejrzeć lub iść za Nevillem na lekcję.
Wziąłbym te chochliki, ale nie, no najpierw chcę wam sprawdzian pokazać, żeby jakoś ten odcinek minął.
A, co to ma być?
O, jestem gruby i brzydki.
Mam nadzieję, że Hagrid nie będzie chciał, byśmy tego dotykali.
Jaki ryj.
Ohydny stwór.
<laughs> Jaka świnia.
Witam na zajęciach z opieki nad magicznymi stworzeniami.
O, hardodziob.
Będę was uczył w tym semestrze. Chciałbym przedstawić wam hardodzioba. To hipogryf. Dziś nauczycie się go dosiadać.
<clears throat>
Ty pierwszy, Harry. Podejdź do hardodzioba, ukłoń się i czekaj.
Nie ukłonię się przed tą wstrętną bestią.
Witaj, hardodziobie. Dobry hipogryf.
No jak się podlizuje, lizodób.
Musisz przelecieć przez tyle pierścieni, by pobić rekord zapisany na liczniku.
Jak się lata?
Gdy będziesz gotów, po prostu naciśnij prawy przycisk myszy, by dziobek wzbił się w powietrze.
Aha. Jak mam latać? Bo nie umiem. Tu mam latać. A, minę! Nie, zaliczyło mi chyba. Prawym przyciskiem myszy jak coś się lata.
Udało się!
Trzeba to dobrze wymierzyć. Później chyba będą mniejsze te obręcze, to będzie jeszcze ciężej. Tu mamy chyba ileś tych zadań do wykonania właśnie. Różne poziomy trudności.
Tak jest!
Mam nadzieję, że nam się uda. O, minąłem.
Ale fajnie, widzicie, jaka płynność jest tej gry.
Udało się!
W ogóle zwróćcie uwagę na tą grafikę. Się naprawdę bardzo podoba, bardzo, bardzo fajna gra, chyba najlepsza ze wszystkich części. Bo dalsze części czwórka, nawet nie wiem, czy ja wam czwórkę będę pokazywał, czy jest sens, bo ja nawet nie przeszedłem ją ani razu.
Zuch z ciebie, hardodziobie.
Grałem trochę, ale mi się w ogóle masakrycznie nie podobało mi się. Zobaczymy, jak to będzie. A piątka, no to już praktycznie tylko zwiedzanie Hogwartu, tam się nic nie robi, tylko zbiera się
Dobry hipogryf.
jakieś tam kule świecące. No, a my dolecieliśmy elegancko. Pewnie jakąś kartę dostaniemy, tam była jakaś mowa o kartach. 8 chyba na 3.
Karta kolekcjonerska.
To było naprawdę coś, Harry.
O, złota.
Wróć na wybieg, kiedy tylko zechcesz.
No nie, to jest kolekcja z serii Quidditcha.
Mam tu 5 różnych tras. Możesz na nich wygrać 5 fajowskich kart kolekcjonerskich.
O, no to chyba 4, czy jeszcze oprócz tego 5.
Założę się, że tak naprawdę jesteś łagodny jak baranek. Co, bestio?
Dziabnij go! Jeb!
Umieram!
Jak w ryj dostał.
Patrzcie! Potwór mnie zabił!
Nie umierasz.
No i se poszedł, nic mu się nie działo.
Myślicie, że się wyliżę?
Fata wyliże.
No jasne, pani Pomfrey potrafi w sekundę wyleczyć każdą ranę.
Na pewno Malfoy będzie chciał to jakoś wykorzystać.
Kij mu w oko.
Harry bardzo przejął się kłopotem Hagrida. Wiedząc, że Malfoy tylko udaje kontuzję, martwił się też losem Hardodzioba.
A gdzie poszła Hermiona? Zaraz zaczną się zajęcia z transmutacji.
Gotowi na lekcję?
Gdzieś ty była?
Wszystko w porządku? Co się stało?
Co się stało się?
Jestem po prostu trochę zmęczona.
Chodźmy na pierwsze piętro, bo spóźnimy się na transmutację.
Co się stało?
Możemy pójść skrótem przez portret.
Albo pójść naokoło schodami. Prowadź, Harry!
Dobra, pierwsze piętro, klasa transmutacji.
Zapiszemy, a pójdziemy sobie zobaczyć jeszcze chwilę. Co my tu mamy?
Depulso!
Aha, tu jest ta... Nie, tu ta klasa, to my tu byliśmy. Stąd się wychodzi ze sprawdzianów. Pójdziemy naokoło. Nie, nie chcę.
Hej, Harry, tu jestem.
Nie chcę handlować. Pierwsze piętro, czy nie? To pójdziemy tu. Nie, nie dojdziemy. Aha.
Myślę, że będziemy musieli kupić hasło od Freda i George'a, żeby dowiedzieć się, co jest za tym portretem.
Jak? Jak przecież podobno mamy wszystkie hasła.
Depulso!
Aha, nie, to też źle gadam. Aha, dobra, posrało mi się. Mój błąd. To są portrety, za którymi są ukryte jakieś sekrety czy coś. A my dostaliśmy sekrety do tych przejść, żebyśmy mogli łazić na skróty zamiast naokoło schodami. A, dobra, wszystko jasne. Mój błąd.
Co my tam mamy?
Alohomora.
Czemu to nie uznali jako sekret?
Depulso.
Znowu ten dziad!
O, patrzcie, patrzcie! Mądrala, gangrena i pękała!
Gangrena.
Irytek.
Zamiast Granger. <laughs>
Nie podoba mi się ta zbroja.
Ja się przykoksił.
Zamknął nas w środku!
Pokonamy go, jeśli wspólnie rzucimy czar.
Czy damy radę oczywiście.
Ron, przygotuj się do rzucenia Carpe Retractum, gdy go złapiemy.
Aha, bo to tylko Ronu mi Carpe Retractum.
Troje wściekłych uczniaków.
Aha.
Rictusempra! Rictusempra!
No co jest?
Carpe retractum!
Aha, ciągnij! Ja mu tak będzie każdą część zbroi uwalał.
Rictusempra! Carpe retractum!
Co mu zabrał?
Chyba
Rictusempra! Carpe retractum!
Mądralo.
Chyba na ramienniki to były.
Rictusempra! Carpe retractum!
O, tarczy nie ma, to już ma pozamiatane.
Rictusempra!
Tarcza!
Carpe retractum!
Fetorokulki.
Fetorokulki.
Byłeś genialny, Ron.
A.
Łatwo jest być genialnym, kiedy się umiera ze strachu.
Ha.
Lepiej pospieszmy się na zajęcia z transmutacji. Przez Irytka pewnie się spóźnimy.
No co nam tylko punkty zabiorą? Jest tu jeszcze coś fajnego? Nie ma nic. Dobra, myślę, że na ten odcinek wam wystarczy. Może nie jest jakiś mega długi. Wiem, z tamtym ostatnim, z poprzedniej serii trochę przedobrzyłem godzina czasu, ale na zakończenie chciałem coś mocniejszego walnąć. Myślę, że takie, nie wiem, 20-30 minut odcinki jak najbardziej wystarczą. Postaram się jak nie codziennie, to może co 2 dni wrzucać, jeżeli tylko będę miał czas, żeby nakręcić to jak najbardziej. No i tyle. Dobra, no to żegnamy się, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.